Cześć kochani, wróciłem po robocie. Jest późny wieczór. Pół do ósmej wieczorem. No, spinatki myślę, że większość przeżyła. Póki co żyją. Nie wszystkie się chcą pokazać, ale chcę wam pokazać coś innego, bo przyniosłem z tu z dołu, z dwieście pięćdziesiątki a, też Galaxy. Tam się ukrywa za spinatą, ale tu jest, o, to jest za kardynałkiem. A, piękna samica Galaxy. Ten kardynałek jest ogromny i zasłania ją. Mam nadzieję, że zaraz gdzieś ucieknie. No nie mogę wystraszyć kardynałka ze względu na to, że zaraz e, Galaxy zniknie w trymigach. No, patrzcie, Galaxy to jest jedna z piękniejszych krewetek. Nazywana, że niby hodowlana. No trudno mi powiedzieć, aż tak się nie znam, czy ona jest hodowlana, czy nie hodowlana. Eee, ale ten kardynałek to naprawdę musiał wejść teraz w tą kadrę, no. Nie mógł wejść później. Tu mam zbyt porysowane szyby, żeby z dołu złapać. Eee, no właśnie. To jest nagrywanie niby w sztucznym zbiorniku. Niby wszystko spoko. Ale to też się wszystko naturalnie tworzy. I nie da się tego jakby wyszkolić tych krewetek, żeby sobie chodziły jak chcemy. Wpuściłem tu chyba dziewięć sztuk tych galaksji. To nieduża ilość, ale była też samica z jajami. No nie wiem, czy, czy przeżyła, czy, czy nie, bo no Galaksja jest bardzo skrytą krewetką. Ją tylko wieczorami można zobaczyć. Ale moim zdaniem jedną z piękniejszych krewetek Sulawesi. Eee, bardzo szybko ucieka. Tu ładna spinatka. Podchodzi właśnie sobie do tej galaksji. No a tu oczywiście olbrzymi kardynałek się popisuje, jak on potrafi szybko zjadać pokarm. Tu jest dużo osadów glonowych, wiecie, na tym filtrze, na tym panelu się utworzyło. Tu są małżoraczki. No ale w jakiś sposób e, jeszcze nie zdążyły tego wszystko zjeść. Bardzo dużo jest tu krewetek. E, białej orchidei oczywiście jest najwięcej, samice z jajami na drewienku. Fajnie się one prezentują i powiem wam, że nawet fajnie żyją. To jest sól z qualdropu.
Ja już innych soli nie używam. Nie będę promował specjalnie jakichś marek niemieckich. Używałem ich, ok, ale ja promuję teraz polską markę. Jest dobrym produktem, więc co będę Niemcowi do kieszeni pchał. O, tutaj. No ja nie wiem, co to za takie jakieś dziwne trójkąty i czworoboki się tu tworzą. Nie wiem, czy coś tu dobrego podają na tej szybce, na tej raczej no, na tym filtrze. No, tam też Galaxy wychodzi. Powiem wam, że Galaxy na żywo, bo to filmik nie odda tego. Ona jest po prostu czarna. Kolor to jest smoła. To nie jest czarny jakiś taki jak u Neocardin, takie coś byle co, tylko naprawdę czarny kolor. A biały kolor to jest świecący. Tak, nie wiem, Pure Line, krystale, czy te jakieś linie takie, no przepiękne po prostu ma kolory. No. <laughs> No wariatka musiała wejść mi tutaj popsuć nagrywanie, no. No dobra, chcesz być na pierwszym planie, to bądź. Ale no patrzcie. Galakciątko, spinaty, widzicie, jaśniejsze, ciemniejsze. Żyją, żyją. Mam nadzieję, że się będą rozmnażać. Ale to dopiero wam powiem w nowym roku, bo no cóż, to już mamy dzisiaj trzynastego grudnia, więc ten rok już się powoli nam kończy. No. No i tyle z wieczora. Taki krótki filmik. To trzymajcie się, miłej nocy. Do zobaczenia, cześć.